I miałam kupić jedną rzecz, a wróciłam z torbą mojego rozmiaru i mojej wagi. Także tak, jako pierwsza pufka. Szukałam od miesiąca praktycznie takiej pufki do toaletki i kupiłam taką. Kosztowała 45 zł i jest w sumie 8 dni na zwrot, więc zobaczę, czy ją zostawię, czy zwrócę. Zaczniemy od rzeczy z Action, a potem od innych. Tutaj taka drewniana deseczka, albo na kawę, albo myślałam też, żeby położyć tam wazon i jakieś takie, wiecie, małe rzeczy, które się kładzie na stole, żeby one nie były takie rozrzucone. Albo właśnie kawkę i jakieś ciacho do niego. Organizerki na sztućce, bo mam teraz mega niewymiarową szufladę na sztućce i po prostu kupiłam 3 rozmiary takich osobnych. Jeden taki największy, taki kwadratowy i taki. Użyję tego jeszcze jako organizer na szafeczkę taką ze słodyczami. Potem mamy taki pojemniczek na takie budynie, proszki do pieczenia i tego typu rzeczy. I teraz taki niebieski, mało estetyk, ale on jest do takiej szafki spiżarni, w której trzymamy słoiki i myślę, że się fajnie sprawdzi. Uwaga, uwaga, kupiłam sobie taką lampę, bo nie mam teraz lampki na toaletce i póki nie znajdę takiego lusterka jak chcę, to właśnie planuję sobie przypinać to coś do niego, żebym miała fajne światło do robienia makijażu. W ogóle tutaj się czai, bo on się panicznie boi szczotek i kolejną rzeczą <laughs> właśnie jest szczotka. Kupiłam sobie tą szczotkę do masażu na sucho w Tigerze za 12 zł i nie jest ona duża, jest taka dosyć mała, ale jest fajna, taka poręczna. Dalej tak kupiłam Waflowi piłeczki, taki zestaw trzech. Zaraz mu je otworzę. Już się nie może doczekać, bo miał taką i ją kochał, ale zgubiliśmy ją podczas przeprowadzki i po prostu by mi chyba nie wybaczył tego. Nie atakuj tej szczotki. Teraz tak, pudełeczko na mokre chusteczki do łazienki. Panterkę. Miałam ostatnio fazę na panterkę, jakbyście nie zauważyli po moich outfitach. I jest mega fajny, bo wiecie, się klika i się otwiera i mega estetycznie będzie wyglądać tam na naszej półeczce w łazience.
I jeszcze z Rossmannowych rzeczy chusteczki Domol, bo ja bardzo lubię, kosztują 3,50. Pięknie pachną, są mega takie świeże. Lubię też te Mr. Magic, chyba to się nazywa, Mr. Muscle, nie wiem sama. Z Biedronki, te w brązowym opakowaniu. One też mają przyjemny zapach, ale te mam wrażenie, że są lepsze do jakichś takich zabrudzeń czy czegoś tego typu. Unboxingu nie dałabym rady zrobić bez wafla, bo to jest najlepszy pomocnik. Także odezwę się do Was później. I tutaj tą szafeczkę sobie tak zorganizowałam. Właśnie tutaj będziemy mieć czekolady takie do owsianki i tam z tyłu schowane woreczki, także ich praktycznie nie widać. Tutaj mam filtry do kawy i orzechy przestawiłam na górę. Bardzo jestem w ogóle zadowolona z całego tego słupka. Fajnie to wygląda i jest przede wszystkim praktyczny. Z waflem już idziemy na spacer. Za 8 zł. I on jest świetny. I uważam, że wygląda to całkiem spoko. I on ma w ogóle trzy tryby oświetlenia. To jest ciepłe. Można przełączyć na zimne i na zimniejsze. Także super, polecam Wam. 8,50 dokładnie w Action i jest genialny. Mamy już 8:05, także troszkę późno. Ja teraz wychodzę do pracy <laughs> koło dziewiątej, po dziewiątej. A muszę się jeszcze tylko pomalować. Myślałam, czy by nie wyjść dzisiaj wcześniej, żeby potem po południu wyjść wcześniej. Wiecie, o co chodzi? Chociaż mam tyle pracy, że nie wiem i tak, czy to się uda, że jak pójdę na wcześniej, to wyjdę wcześniej. To ale never mind. Wafel tutaj już miauczy, bo chce iść na ogródek. Zaraz wyjdziemy, tylko mu wyschną łapki, bo się taplało dzisiaj w zalewie. Także no, powiem Wam, że chciałabym pracować zdalnie. W sensie nie chce mi się stąd wychodzić, bardzo dobrze się czuję w tym mieszkaniu. No ale dobra, idę robić dalej śniadanko. A mój kącik teraz prezentuje się tak. Ta pufka z Action w ogóle jest cudowna, jest mega wygodna, idealna do tej toaletki. Toaletkę kupiłam na Allegro, mogę Wam ją podlinkować, jak jeszcze jest oferta. Zastanawiałam się właśnie, czy kupić białą, czy taką kość słoniową, ale jestem zadowolona z tego, że wybrałam właśnie białą. Dobra, biorę się za jedzenie, ogarniam się, bo jest już troszkę późno. Mam zieloną herbatę, kanapkę jedną z Z serkiem śmietankowym, awokado, szczypiorkiem, chili i miodem, a druga z serkiem kozim, z figą i z masłem orzechowym. I dałam jeszcze orzeszki włoskie i miód na wierzch. Także bierzemy się za jedzenie. I mam jeszcze nowe żarówki do lampek. Będziemy ją przykręcać tutaj w salonie. Do tej kuli z pilocikiem, takie regulowane, RGB. Mam nadzieję, że będą fajnie wyglądać. Mam siódmą... Ile? Mam 7:20, więc się zbieramy na taki teraz szybki spacer i potem mam w planach piknik na śniadanie, bo planujemy to ogólnie od 2 lat, bo wcześniej też mieliśmy plażę w okolicy i się nie zebraliśmy nigdy finalnie, także stwierdziliśmy, że dzisiaj jest ten dzień i mam taki pretekst po prostu, że mam do nagrania <laughs> współpracę z termicznym kubkiem i z tym etui. Zobaczcie w ogóle, jakie jest piękne. A termiczny kubek już Wam pokazywałam milion razy, po prostu się w nim zakochałam i używam go codziennie, biorę go codziennie do pracy. To jest firma Burga, bardzo polecam. I wiecie, on niby jest tak zatkany na takie coś, ale śmiało go można nosić w torbie i się nic nam nie wyleje. Także będziemy robić kawkę do termosu, kupimy jakieś drożdżówy i lecimy na piknik. Powiem Wam, że się zasiedziałam, zmontowałam ponad pół vloga i będę się teraz brała za obiadek, bo już oboje jesteśmy strasznie głodni. A ja dzisiaj robię taki szybki makaron ze szpinakiem, śmietaną i z suszonymi pomidorami, także szybciutko pójdzie. Ugotuję pewnie jakieś penne, coś tego typu, mam ochotę na taki mega prosty smak. Ogólnie nie jadłam obiadu 2 tygodnie praktycznie, jadłam go tylko w weekend. W sensie takiego, wiecie, normalnego domowego obiadu, że nic nie gotowałam, bo nie mam ostatnio totalnie czasu, jestem... Ale nie rozwijam tematu. Mam już takiego smaka właśnie na ten makaron, bo wczoraj u mnie w pracy ktoś jadł coś tego typu i mi to tak zapachniało. Przepraszam, że cały czas tak odwracam wzrok, ale przychodzą mi powiadomienia po prostu. Ale wczoraj właśnie ktoś u mnie w pracy jadł coś tego typu i mi tak zapachniało, że musimy dzisiaj taki zrobić. A mam akurat taką śmietanę kupioną kilka dni temu, która jest otwarta i totalnie nie mam jej do czego zużyć, bo Kuba jadł z nią pierogi z jagodami. Także biorę się za obiadek.
Witam Was w piątek. Ja dzisiaj pracuję zdalnie i ugryzł mnie komar w wargę. I właśnie wróciliśmy ze spacerku. Ja się przebrałam i będę robić śniadanie. Dzisiaj croissant, bo oglądamy nowy sezon Emily w Paryżu i zawsze wtedy muszę zjeść na śniadanie croissanta. Także biorę się za robienie, bo mamy 8:30. Ja zaczynam pracę jakoś po 9 pewnie, bo dzisiaj pracuję z domu. Także no, Wafelek sobie odpoczywa, a już czeka na śniadanie, także pokażę Wam moje śniadanko i potem pewnie się odezwę. I pokażę Wam śniadaniowe kombo. Tutaj mamy kroksika z takim serkiem z gór. Mama Kuby mi przywiozła, jest przepyszny w ogóle. Nie wiem właściwie, co to jest za ser, bo to nie jest chyba ser kozi, to nie jest oscypek. Takie jest to mega śmieszne, takie jakby topiony i jest w takich ziołach. I do tego mam tak, serek orzechowy, dżem porzeczkowy, damy sobie jeszcze balsamico, miód i brzoskwinkę w miodzie. Właśnie mi się tu robi. Pierwszy raz w ogóle się do Was odzywam z tej kuchni, ale mam tu jeszcze tak, wiecie, nieuporządkowane i po prostu jeszcze nie wiem, gdzie co odkładać za bardzo, nie mam takich zautomatyzowanych czynności tutaj, więc ogarnę się trochę, kupię wszystkie rzeczy, żeby było tak, wiecie, już poukładane, ogarnięte i dopiero Wam będę, wiecie, nagrywać jakieś takie kuchenne kadry. A teraz mamy już za 10 dziewiąta. Ja dzisiaj później zacznę pracę, bo jeszcze sobie obejrzę początek Emilii w Paryżu i wiem, że pewnie bym pracowała i tak dłużej, więc lecę kończyć moje śniadanko, robię kawusie i zaczynam pracować. Ona miała trzy żółtka.
I słuchajcie, zebraliśmy się, przyjechaliśmy sprzątać nasze stare mieszkanie. W ogóle jest straszne echo, bo to jest teraz mega pusto. I wydawało mi się, że będzie więcej do tego sprzątania, ale jest całkiem spoko. Jest tutaj pusto i liście jedynie trzeba przetrzeć, uprać firanki i chyba w sumie to tyle. Także bierzemy się, mam nadzieję, że to szybko ogarniemy, bo powiem, że mi się strasznie nie chce i się trochę źle czuję, więc zabieram się za sprzątanko. Red Bullek jeszcze, żeby się lepiej sprzątało. A tak, nastawiliśmy firanki i będę szorować teraz szafki z lodówki, bo rozmokło nam takie papierowe opakowanie, więc domyję to różową pastą z Action, bo w tej lodówce się strasznie osadza wilgoć. Zobaczcie, tutaj jest pełno lodu w ogóle z tyłu, przez to wszystko było takie, no wiecie, nie można było do samego tyłu dosuwać, tylko trzeba było zostawić tam jakieś miejsce, także się biorę za szorowanie. I byliśmy tacy zmęczeni, mieliśmy robić obiad, ale Kuba mnie zabrał na obiad. Patrzcie, mam naleśniki, a on ma fileta z indyka z sosem kurkowym. Mamy to z baru mlecznego, Miła, bar mleczny Miła. Zaraz wytestujemy, czy dobre. Także mam piękny obiadek. Zero wysiłku i już jemy. Ale powiem wam, że te naleśniki muszą być pyszne, bo one są jeszcze takie zasmażone. I wzięłam właśnie z jabłkami, nie wiem, czy mówiłam, bo jestem już zmęczona, głodna i spocona. I na wierzchu jest cukier puder. Nie odzwałam się, ale zrobiłam sobie tak jeszcze o 19 taką dłuższą jogę, taką półgodzinną. I teraz robimy kolację. Będziemy jeść takie kolby kukurydzy, wiecie, takie ugotowane z masełkiem i z solą. To jest po prostu dla mnie totalny smak dzieciństwa. I mam do tego jeszcze pieczone bataty i ziemniaczki. Także będzie pyszna kolacja i będziemy oglądać Too Hot to Handle. Witam Was w niedzielę rano, ja właśnie robię śniadanko i dzisiaj jemy szakszukę. Wczoraj wieczorem sobie już przygotowałam taką bazę i jeszcze będę robić do niej kawkę, bo dawno bardzo nie piłam dripa. I taki tip dla Was, jak robicie sobie kawki alternatywne, jeśli ktoś z Was pije właśnie alternatywę, to polecam bardzo dać półtorej kostki lodu na dno i wtedy, wiecie, nie jest ona taka gorąca, no bo jak robicie sobie dripka i on ma te 96 stopni, to zanim się go wypije, to trzeba mega długo czekać. Ja po prostu wrzucam na dno do tego naczynia, do którego parzę, półtorej kostki lodu i parzę bezpośrednio na to i wychodzi super i jest, tak wiecie, za 3 minutki dosłownie do picia, także tak w sam raz. Także taki tip dla Was i robię dalej moją szakszukę.